A teraz coś, co możemy zobaczyć tylko w Chinach i tylko w Shenzhen. A przynajmniej tylko tutaj jest to zrobione z takim rozmachem.
Zdjęcie ładne będzie.
Jest późno wieczorem, znowu na Placu Obywatelskim, w centrum miasta. Otaczają nas chyba najbardziej futurystyczne wieżowce na świecie. I czekamy na to, co się ma tutaj zaraz wydarzyć. Zaczyna się od tego, że startują drony. Dwa drony projektory i dwa drony z ekranami. I rusza odliczanie. Jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Shenzhen to było rybackie miasteczko, około trzydzieści tysięcy mieszkańców. Dziś żyje tu ponad dwadzieścia milionów ludzi, a miasto rozrosło się do powierzchni około dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych, większe niż niektóre europejskie kraje.